Pierwszy przystanek to... Tak właśnie, siostra się odzywa. Hotel w Belgradzie. Taki dosyć mały. <laughs> To mnie rozwaliło. Jest tutaj wanna na widoku, ale jest obok łazienka, tam jest prysznic. Ale mały, uroczy hotelik, ale naprawdę mega klimatyczny. Za ten turkus kocham. Postój jednodniowy w Serbii. I tutaj troszeczkę widoczku na balkonik. Naprawdę wow. Za niedługo tam zejdę na dół i wam pokażę, ale są roślinki. Jest ekstra. Mamy właśnie taki sobie spokojny miejsce na przespanie się i odpoczynek po dosyć długiej podróży. Jest. Dzisiaj jest strasznie gorąco. Wow, w ogóle parnota, ale wyszłam tutaj przed hotel na chwilę. Pokażę wam go. Potem w sumie tak lecę do auta wziąć kilka rzeczy, ale ładny taki hoteliczek a la zameczek. Niestety Wi-Fi jest tylko tutaj w hotelu, więc sobie pochodzę, ale no. Wow, jaki kasztan. I tutaj bistro, coś takiego ładne. No, dobra. <laughs> Tutaj jest naprawdę ładnie, ale o Jezu, gorąco. Tutaj jakieś auto stoi. No. Nie ma chyba za dużo osób, jak na razie dopiero początek wakacji, więc nie ma co się dziwować. Ale nie no, pogodę mamy cudną. Widać mnie w odbiciu lustra. Fu, lustra okna. No więc wam tutaj tak troszeczkę pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Taki wstępik. Ale nie no, wnętrze jest jeszcze lepsze. Turkus, brązy to wymiata. Jak patrzę, to chyba to jest w ogóle nasz balkon. To będzie tu, więc no pokój niezły. Mega, tutaj jest ładnie. <laughs> Tak. Bardzo tutaj jest tak uroczo, mega się podoba wygląd. <laughs> Serbia, autostrada i piękny widok za okna. Wow. <laughs> Tak, Zuziu, to jest autostrada.
Patrzcie, dziewczyny, jak tu mają
Genialne.
Będą ziemi.
Wow. <laughs> Wow. No mają piękne góry. Mhm. Znowu mamy tunel. Cudowne, wow.
Nagrasz tunel?
Tak, nagram, jak wjeżdżam do tunelu, to nie martw się.
Mama, będę mogła na kanał z dźwiękiem wrzucić, czy bez dźwięku?
Z
Zuzia się zgadza, mama się zgadza, będzie z dźwiękiem, wow. <laughs> Genialnie. Aby muzyka nie była copyrightowana, ale dobra. Co tam? Wow. Ślicznie.
Będzie tunel.
Muzyka jest serbska, raczej nie będzie miała copyrightu. Ale nie, no tu jest po prostu oszałamiająco, wow.
Trzeba było tego.
Bierz, bierzesz. Wow. Wjeżdżamy do tunelu. Tunel, tunel. Będzie zaraz tunel.
Tata, ile ma to kilometrów?
Zaraz powinno pisać.
No, tunelu nie będziemy chyba nagrywać, ale...
Będziemy.
O, są tunele.
Ile?
Wow.
Ile pisać?
1800, takie jak i tam.
Mało.
Małe te tunele ostatnio, ale... Jedziemy. Wow.
Lepsze jest, jak popatrzę tak z przodu, tak?
Wow.
I taty czapka piękna.
No już tunel to już nie trzeba.
Tunel tylko kawałek.
Żarcie zajebiste.
No proszę, to trzeba będzie wyciąć pewnie. <laughs> To te próbuję widoki nagrywać. A ty o rzeczy, ale tak. Jedzenie jest naprawdę dobre.
No to w hotelu super żarcie. Wszystko jest.
Ech, ja próbuję coś na
To jeszcze się nie zdarzyło. Tutaj jeśli o to chodzi, to...
Tak, ale jedzenie mają naprawdę dobre.
Pierwszy smakuje zazwyczaj.
Ale tutaj mają naprawdę pyszne, to trzeba się przyznać. A ja próbuję film nagrać. Postój na Cepenie i niedaleko granicy serbsko-macedońskiej. Jeszcze to tutaj nie dojechaliśmy, ale wam pokażę, jak to ładnie tutaj wygląda. Górki, w ogóle wszystko. Ja tutaj nie wiem, czy mogę podejść, ale o, to jest właśnie parking. I tu są góry. Się tankujemy i czekając na aż się tam wszystko zatankuje i w ogóle, to ja wam tutaj pokażę, jak to po prostu czadersko wygląda. I tu jest żółciutkie pole. Ciekawe, co to jest, bo chyba raczej na bank nie jest rzepak. Widać tutaj fioletową miętę albo szałwię kwitnącą. Coś z tego. To jest chabr, cień, rumianek. Tak, to jest troszkę wysoko. Ale te żółte to tutaj nie wiem, ale chyba to jest coś, co też występuje w Polsce, tylko ono jest takie wysokie, jak jest mało. I w ogóle te osty. Ale to nie <laughs> rośliny są interesujące. A krajobraz. Wow. Tam jest chyba jakiś restauracja, teatr, albo po prostu jakaś farma. Ale wygląda fajnie. Te małe domki. Jak się jedzie obok takich miast, to wygląda super, ale ciężko to z nas to w zasadzie ładnie złapać.
W ogóle ta autostrada.
Już w Macedonii! <laughs> Jedziemy, jej! Zaraz wam pokażę widoczki, tylko wjedziemy w góry, a jesteśmy już niedaleko. <laughs> Będzie ekstra. Już coraz bliżej do Grecji. I do punktu docelowego.
Miau.
Tata się wita.
Dzień dobry.
Macedońskie widoczki. Ładne pagórki.
Były piękne góry, ale mama się wkruszyła.
<laughs> Teraz ty się oglądasz. Nie no, wszystko wygląda naprawdę ładnie.
38 stopni dziewczyny jest.
Mama!
No, 38 stopni. Skwarno, ale bardzo ładnie.
Ile jest?
38.
38. No, robi się naprawdę upalnie. Ale widoki są tego warte.
Tato, jest 100 stopni.
Godzia, nie 100, ale 38.
Dobra, ci 150.
Nie no, ale góry są prześliczne, to trzeba przyznać.
Ale ten tunel, który tu jest, to już jest przerażający na sam widok.
Ała! Deklu! Idź bi stąd, deklu.
Jak to jest tunel?
Cicho, Zuzia, no, pokazujemy góry.
A to jest jaki mają tunel, jak dziurę.
Mnie to nie obchodzi, what
Oj, tunel.
be stąd.
Już panikujesz.
Ile ma kilometrów? Tata, czytaj.
To nie wygląda jak tunel, tylko taka dziura.
Czytaj, tata.
Ani oznaczeń nie ma, dziecko.
Szybko. 8000 kilometrów.
O Jezus Maria.
To jest
Faktycznie.
Ile ma?
Dlaczego to było robione?
O ja.
Ile ma?
boskie. Ani nie ma tych wentylacji. Mam nadzieję, że to będzie krótkie. Nawet nie ma ile jechać.
Spokojnie, no nie panikuj.
A, gdzie jest i
Króciutki tunelik, mama, krótki.
Spokój się.
No, ale zawsze jakieś oznaczenia są w tunelach, nie?
No z reguły tak, a ten jest akurat krótki.
O kilometr ci będą oznaczenie dawać.
No proszę, tu jest.
Ale widoki są...
Dziewczyny, patrzcie się, jak pięknie.
Tak, jest genialnie.
To nagrywają.
No nagrywam! Też marudzenie Zuzi i twój przestrach tunelem. Też się nagrało.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zuza, nie zasłaniaj gór. Oj, Loki będzie... <clears throat> Oj, Kajka będzie miała zadanie, jeżeli chodzi o montaż.
Czemu? Głos wytnie?
Nie, po prostu, żeby nie trzęsło tak bardzo. Ale naprawdę jest to ślicznie.
No.
Taki typ zajechał w aucie, to się tak dziwnie na nas popatrzył.
Taka, jeszcze ta droga między tymi górami, nie?
To naprawdę robił klimat.
Nie?
Ale patrzcie, ile śmieci.
Ech, no bywa.
Każdy nas wyprzedzi.
Dobra.
Nie ma pośpiechu. Jedziemy i nagrywamy. I oglądamy. Te drzewka są śliczne.
Maka paka.
Tak, ruiny.
Ty, a zobacz tam, jak pojedziemy, dziewczyny, ale super.
Pozdrawiam.
Ruiny widać. Nie wiem, czy się...
Nie widać. O, widać. Tam jest takie coś duże.
Tam nie, to są po prostu to, ale...
Wiem, cicho.
Ciekawe, co to było tutaj.
Ty się nie znasz.
Ja.
Jakiś zamek albo dworek.
No tutaj masz blisko zamek.
Właśnie będziemy przejeżdżać, zaraz się powinny pokazać.
Ja nie mogę, ale tam
To pokazuj to.
No, ruiny.
wychodzą ludzie.
No pokaż, Jana.
Tam jest...
Zuzia, spokojnie, zaraz będzie, bo chcę, żeby przez okno będzie widać.
Tam jest ścieżka taka, można przejść.
Bo do przodu nie przejdzie kamera tak bardzo.
Przejdzie.
Mogliby się zatrzymać.
No, nie przejdzie.
<laughs> Nie ma.
Jest tu Kamil rób
Gdzie jest?
Mogliby się zatrzymać.
Wow.
Mogliśmy tam wejść, faktycznie.
No można by było, bo wygląda genialnie.
W sumie tak ci godzina w tą czy tą, no nas już nie zbawił, ale moglibyśmy się tu faktycznie zatrzymać.
I pozwiedzać, bo naprawdę klimatycznie się tu robi.
Co?
Będzie taki zajazd, to się zatrzyma.
No jest klimat i to ogromny. To jak cała Macedonia ma widok.
Ty patrzcie, jaka droga.
No pomiędzy górami, to pięknymi.
Ile masz obserwacji?
Ach. Tutaj akurat szkarpa zasłania sporo, ale o, wow.
Ta droga, ale patrzcie, ona nie ma bariery. Ma, myślałem, że
Ma barierki, tylko te niskie.
tam
Ale nie no, górki są śliczne.
lepiej.
Zuzia, rękę weź. Bez pośpiechu, bo naprawdę... Bo
A nałóż nie było.
krajobraz zapiera dech.
Zabiera, Zuzia, podoba ci się? Jest coś, co ci się podoba w
Muzyczka gra. Koty!
No właśnie, no żeby zacząć. Jest coś, co by się Zuzi podobało.
Kamil, patrz, tu.
O boju, granie!
Jest coś takiego.
Grecja mi się podoba.
Jeszcze do Grecji nie dojechaliśmy.
Dobra, cicho mi się.
Stańcie i zróbcie tu, nagrajcie film, tak ładne tu i prześlij mi.
Wow.
No, żeby nie schodzić, bo nie wiadomo, gdzie jest ognisko.
Ja na was poczekam.
To nie wychodzić tam, dobra?
Nie no, tu można.
Dobra, wow. Postój! Przy jednej z ładniejszych grani jeny. Pięknie tu jest. Trochę wyżej kamera, ale wow. No, tutaj wam pokażę. Tutaj nie, ale to jest genialne. Te zbocza są cudowne. Wow. Skała, skała. Wow. Tutaj troszeczkę podejdę. Tylko nie za daleko, bo to jest jakaś ścieżka.
Uważaj, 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 tam żeby
Mhm.
Ale żebyś nie poszła za daleko.
Tylko kilka kroków. Kwiatek. Tutaj jest już szkarpa, ale piękne to jest. I ten widok. Tam jest droga. Tam będziemy jechać. Tam, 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 tam jest droga. <laughs> Po prostu.
Macedonia. Przepięknie, po prostu cudownie. Polna roślinność. Jezu, na takim skwarze coś przeżyło. Śmieci? Zdjęcie jest, zdjęcie mam. Ta rodzinka też posty w końcu. Coś ładnego. I oczywiście powój. Jesteśmy niedaleko granicy greckiej i jedziemy. Sobie patrzcie. Oleandry, tak mamo? Są białe, różowe, gdzie indziej czerwone. Śliczne. W tle są góry. Tylko teraz trochę nie widać przez kwiaty. Ale to naprawdę mega ładnie wygląda. Wielkie, wielgaśne krzewy. O! Widać góry już powoli. Z kwiatami. Wow, tu jest naprawdę ślicznie, jest cieplutko. O, góry. I na górach oczywiście farmy wiatrowe. U nas takie widuje się chyba tylko nad morzem. To wyglądają naprawdę ślicznie. Cieplutko i w ogóle przyjemnie. <laughs> Już coraz bliżej do granicy. Widać już taką charakterystyczną florę tamtych obszarów. Wow.